Wjeżdża ten sam właśnie walec, może przewieźć trzydzieści ton. Spycharkę, tutaj akurat mamy spycharkę gąsienicową. Jesteśmy na dużej budowie, dlatego jest to spycharka gąsienicowa. Widzimy stare kable, to było wszystko oczyszczone.
W pierwszym etapie budowy teren jest oczyszczany. Polega to na wykarczowaniu, oczyszczaniu z humusów, drewna czy kamieni. Później teren przygotowuje się do stabilizacji. Niekiedy grunt ma słabe parametry mechaniczne. Taki grunt nie będzie w stanie przyjąć obciążeń generowanych przez projektowany budynek. Stabilizacja ma na celu wzmocnienie gruntu. Polega ona na rozdrobnieniu i wymieszaniu gruntu z materiałem stabilizującym. Grunt może zostać nawieziony lub wykorzystuje się ten dostępny na miejscu. Materiałem stabilizującym jest zazwyczaj cement, ale wykorzystuje się również wapno i hydrauliczne spoiwa drogowe. Istotna jest tutaj też wilgotność. Metoda na tej budowie to in situ, czyli na miejscu.
To jest, drodzy Państwo, beczka do rozsiewu cementu, czyli jeżeli grunt już mamy przygotowany, wyczyszczony, to beczka właśnie z cementem nawozi ten cement, a następnie wjeżdża traktor. Traktor, drodzy Państwo, pokażę Wam z tyłu, ma recykler, to znaczy, że po prostu to wszystko jest dokładnie ujednolicane, mieszane.
Można również przywieźć gotową mieszankę na plac budowy. Niemniej jednak na tej konkretnej budowie cement z wodą i gruntem został wymieszany na miejscu.
Teraz stoimy przy walcu metalowym, który służy do ubijania terenu, czyli jest to kolejny etap po tym, jak już wcześniej wspominałam, grunt jest wymieszany z cementem i z wodą. Wjeżdża taki walec. Taki walec to wszystko ubija, utwardza ten grunt.
Taką mieszankę musimy zagęścić, przybić, ubić i wyrównać, a później jeszcze raz zagęścić. Najpierw grunt przybijany jest walcem stalowym, metalowym. To, przy czym teraz stoję, to właśnie taki walec. Walec jest maszyną do zagęszczania gruntów w robotach ziemnych lub zagęszczania mas nawierzchniowych przy budowie dróg. Wykorzystuje się nacisk sztywnych lub poddatnych kół wałów podczas jazdy. Można wyróżnić wiele rodzajów walców. Na tej budowie został wykorzystany walec stalowy w pierwszej kolejności, a w drugiej, po równiarce, walec ogumiony. To jest równiarka. Pewnie równiarki kojarzą się ze sprzętami wykorzystywanymi w ostatniej fazie budowy. Jednak nie zawsze tak jest. Są również stosowane w celu przygotowania gruntu. Wykorzystywane są do profilowania podłoży nie tylko pod nawierzchnię dróg i lotnisk. Niezbędne okazują się przy wykonywaniu rowów i poboczy. Nadają pożądany kształt budowlom ziemnym, również takim jak nasypom, wałom i wykopom. I oczywiście stosuje się je do końcowego wyrównywania nawierzchni przygotowanej uprzednio przez ciężki sprzęt, taki jak buldożery czy zgarniaki.
Jesteśmy teraz przy równiarce.
Równiarka ma, posiada dwa takie pługi, żeby grunt po prostu był wyrównany.
Zanim grunt jeszcze został zagęszczony, potraktowano go recyklerem, żeby wszystko dokładnie wymieszać.
Tak, traktor z recyklerem.
Tak więc mamy oczyszczony, przygotowany, ubity, zagęszczony i wyrównany grunt. Taki grunt, jak to w przypadku mieszanek z wykorzystaniem cementu, pielęgnujemy wodą. A po co w ogóle pielęgnować wodą mieszankę na przykład betonową? Cement podczas wiązania, czyli hydratacji, wydziela ogromne ilości ciepła. Polewanie wodą lub zanurzenie elementów w wodzie chroni beton przed skurczami i ruchem cementu.
Słuchajcie, ta opona jest większa ode mnie. Ona ma z dwa metry, jak nic, średnicy. To jest niesamowite.
Taka ochrona jest niezbędna, jeżeli chcemy uniknąć spękania lub odkształceń. Pielęgnacja może się różnić w zależności od wykorzystanego cementu. Ten grunt był pielęgnowany wodą przez siedem dni. Czas pielęgnacji zależy między innymi od cementu. Na przykład mieszanki z cementem portlandzkim trzeba by było pielęgnować około te siedem dni. Betony z cementem hutniczym na odkrytych powierzchniach pielęgnuje się około czternastu dni.
Dobra, teraz jesteśmy przy wozidle. Słuchajcie, wozidło ma dwadzieścia pięć ton. Wejdziemy sobie na nie, żeby zobaczyć, jak to wygląda w środku. To jest po prostu wspinaczka tutaj chyba. Ogromny samochód. Dzięki temu przewozimy różne materiały, kruszywa, które są rozładowywane. Następnie wjeżdża koparka, walec i dzięki temu może ta hala po prostu powstać. Ta wozidło ma dwadzieścia pięć ton, natomiast za mną jest wozidło, które ma, e, może przewieźć trzydzieści ton. Ogromny sprzęt.
I jeszcze spojrzenie na kilka pojazdów na budowie. Wozidło to pewien typ wywrotki, której zadaniem jest transport materiałów sypkich. Przeznaczone jest do transportu dużych ilości materiałów sypkich w trudnych warunkach terenowych, niedostępnych dla standardowych samochodów ciężarowych, na przykład w kopalniach odkrywkowych również. Spycharka, wykorzystywana głównie do odspajania gruntu, wykonywania wykopów, przemieszczania urobku na bliskie odległości, zagęszczania podłoża, niwelacji i profilowania terenu. Wykorzystywana w pracach przy użyciu lemiesza, zrywaka, zaczepu i innych osprzętów.
Jest to spycharka do grubych robót, żeby niwelować jakieś większe nierówności terenu. Można też tworzyć jakieś drogi, którymi następnie będą przejeżdżały inne, większe sprzęty. Spycharkę, tutaj akurat mamy spycharkę gąsienicową. No, jesteśmy na dużej budowie, dlatego jest to spycharka gąsienicowa. Możemy też mieć spycharkę na, na kołach, no, no jednak ta jest, to jest dużo mocniejsza spycharka.
Istotnym elementem tej hali jest, są te słupy. Na początku jest wykopywana dziura, która głębokość jej określana jest przez geodetę. Następnie chudziakiem, czyli jest to po prostu chudy beton wylewany. Do tego jest zbrojenie, na zbrojenie jest szalunek. Szalunek jest zalewany betonem, pręty tutaj wystają. Przywożony jest ten słup, nakładany na ten pręty, a następnie tutaj dodatkowo jeszcze.
Słupy to jedne z najważniejszych elementów konstrukcyjnych w budynku. Od ich prawidłowego montażu zależy stabilność całej konstrukcji. Słupy przekazują obciążenia, pełnią funkcję nośną. Ich prawidłowy montaż ma duże znaczenie dla bezpieczeństwa budynku. Montaż słupa polega na wykopaniu dziury około półtora do dwóch metrów. Później dziurę zalewa się betonem, tak zwanym chudziakiem, na około dziesięć centymetrów. Do tak przygotowanej dziury wstawia się słupy. Ich stabilność wzmacnia się poprzez wypełnienie otworów i uszczelnienie. Jednym ze sposobów jest zakotwienie na przykład na kotwie chemicznej. Po dwudziestu czterech godzinach obsypuje się go stabilizacją. Przeszliśmy od razu do fazy budowy. Etap przetargu projektu pozwoleń na budowę został w tym materiale pominięty. Oczywiście są to niezbędne i powszechne elementy budowy jako całości. Za pomocą podnośnika elementy zadaszenia są wznoszone, wciągane na dach. Zanim jednak płyty dachowe oderwą się od ziemi, rozkładane są betonowe płytki. Dzięki temu rozkładany jest nacisk punktowy, żeby pojazd nie wkopał się w ziemię. Jest to zabezpieczenie dla pojazdu i dla gruntu, w którym nie powstaną dziury. Na budowie nie ma mowy, żeby przekrzyczeć sprzęty i panujący hałas. Używa się sygnału dźwiękowego, żeby się porozumieć. Po prostu się trąbi klaksonem. Płyta dachowa wciągana jest przy asekuracji kilku osób. Operator podnośnika obniża mocowanie, a kolejna osoba przypina i asekuruje płytę. Na górze już czekają, aby nakierować płytę w odpowiednie miejsce i ją odpiąć. Jak płyta jest w wybranym miejscu, wówczas następuje jej mocowanie. Wbrew pozorom, im większe elementy, tym więcej precyzji wymaga każdy ruch. Delikatna zmiana na środku objawi się większym przesunięciem końcowego punktu płyty. Im dłuższe ramię, tym dłuższą drogę pokona końcówka elementu. Pracownicy muszą uważać, żeby nie rozchwiać płyty. Płyty dachowe mogą być wypełnione na przykład wełną mineralną lub rdzeniem z pianki. Takie rozwiązania zapewniają izolacyjność. Mogą być montowane na dachu skośnym i płaskim.
Pomimo tego, że idziemy już po gruncie wyrównanym, utwardzonym, no to żeby wszystkie słupy powstały, dach żeby powstał, to Mm, sprzęty tutaj ciężkie musiały jeździć, tak więc pomimo tego, że, że ten grunt jest już utwardzony, będzie on utwardzany, wyrównywany jeszcze raz jakby do takiej ostatecznej formy, do ostatecznego oddania. Teraz, drodzy Państwo, mamy tutaj y, świat zabawek.
Ten grunt nie ma jeszcze ostatecznego wyglądu. W kolejnej fazie budowy zostanie ponownie wykonana stabilizacja. Ta stabilizacja będzie już miała docelowy wymiar. Po skończeniu zadaszenia wylana zostanie posadzka. Na tej hali posadzka będzie zbrojona. Jej wymiary to około dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu centymetrów. Zbrojenie jest niezbędnym elementem wykonywania odpornych mechanicznie i trwałych posadzek. Zbrojenie hamuje i ogranicza skurcz, żeby element betonowy nie uległ spękaniu. Innowacyjnym rozwiązaniem jest zbrojenie rozproszone, tak zwany fibrobeton. Jednak w przypadku budowy tej hali zostały wykorzystane tradycyjne pręty. W mojej pracy doktorskiej badałam możliwość zagospodarowania pyłów i popiołów ze spalarni odpadów. Odpady ze spalarni, czyli instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych, jednak nie nadałyby się w przypadku budowania takiej hali. Zanieczyszczenia zawarte w odpadach powodują korozję zbrojenia. Między innymi chlor i siarka są uciążliwymi pierwiastkami. Odpowiadają za korozję chlorkową i siarczanową, przez co mogą pojawić się spękania i niszczenia zbrojenia, a tym samym betonu. Jeżeli podobał Ci się materiał, to nakarm algorytm łapką w górę, pomoże mi to w szybszym rozwoju kanału i dostarczaniu ciekawych informacji. Hej!